Pamiętamy O S czy dyktujemy? dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, idź. czterdzieści lewą, dwa plus prawy słupek. Przechodzi w pięć lewy. czterdzieści, pięć prawy zacisk do cztery minus prawy słupek. Do trzy plus lewy dłuższy. pięćdziesiąt, sześć lewy długi. osiemdziesiąt, sześć prawy i trzydzieści, trzy plus lewy późny słupek. trzy plus lewy późny słupek. Przechodzi w cztery lewy, do dwa prawy mostek in. Do trzy lewy dłuższy. dwadzieścia, trzy prawy, trzydzieści, dwa plus prawy sierżant, trzydzieści, trzy lewy tul, trzydzieści, cztery plus lewy in, przechodzi w trzy plus prawy, do dwa lewy dłuższy, do cztery prawy przez trzydzieści i czterdzieści prostuj, do pięć prawy i sześć lewy, pięćdziesiąt, za szczytem sześćdziesiąt, cztery lewy, tul koniec, do pięć prawy, czterdzieści, sześć lewy, dwadzieścia, cztery prawy zaciska do trzy minus bariera, pięćdziesiąt, cztery minus lewy pcha, trzydzieści, cztery prawy, trzydzieści, dwa lewy słupek, może syf, sto pięćdziesiąt prostuj. I na szczycie pięć prawy do pięć lewy, do pięć prawy otwiera, sześćdziesiąt, uwaga, wygrodzenia od lewej, widzisz, sześćdziesiąt, cztery plus prawy wypuść, czterdzieści, cztery prawy, do pięć lewy podwójny słupek wypuść, Do sześć lewy i pięćdziesiąt, pięć prawy przez pięćdziesiąt, tul koniec i sto. Widzisz, szykana od lewej. Szykana od lewej. Potrójna. sześć prawy, czterdzieści, pięć prawy dłuższy, pięćdziesiąt, pięć lewy przez trzydzieści, zacisk do trzy plus lewy zły, trzydzieści, pięć prawy otwiera, do sześć lewy, do trzy prawy na kostkę tul, przechodzi w cztery lewy, trzydzieści, pięć prawy i trzydzieści na kostkę trzy prawy, do dwa lewy patelnia, osiemdziesiąt prostój, cztery lewy późny in, do cztery prawy żółty wybije, dziewięćdziesiąt, cztery prawy in, do trzy minus lewy późny słupek, czterdzieści, pięć prawy otwiera, do sześć prawy lewy, pięćdziesiąt, uwaga, trzy prawy, do cztery lewy, czterdzieści, pięć lewy, do dwa prawy na kostkę Grześ i cztery lewy do pięć prawy, potem sto, wcześniej schamuj, pięć lewy i dwadzieścia dwa prawy patelnia, dwa prawy patelnia, do dwa lewy patelnia tul i pięćdziesiąt, ciągniesz do czerwonego i przeciąłeś. Bardzo ładnie.
Fajnie się na tych patelniach.